Witamy Was na kolejnej wideorecenzji, która się znajduje w restauracji Kurpiowskiej, w takim miłym miejscu z klimatem.
Przytulny.
Dokładnie, a
Z tyłu mamy takiego, nie wiem, to dzika, skóry dzika.
może być bober, kto to wie. A dzisiaj Wam zaprezentujemy liquid o smaku Juicy Peach, który, który mówi nam, że to jest pewnie brzoskwinka.
Czyli... Ale nie sama.
Ale nie sama, a
Znaczy nie świeża, tylko taki sok brzoskwiniowy dokładnie.
wyciskana.
Takie wolne tłumaczenie, sok brzoskwiniowy.
Dokładnie. A jest to liquid o zawartości nikotyny sześć miligramów, czyli light.
Od New siedem Smoke'a.
Dokładnie, od Sir New seven.
No ta buteleczka to standard.
Standardowa i oczywiście nasz ulubiony cienki gwincik, który jest coraz na szczęście popularny i
Oby taki pozostał.
dokładnie
Niech wszystkie będą cienkie. Mm.
na wieki wieków.
Tak.
<laughs> I tak, niuchamy. Degustacja nozdrzowa. I tak, aromat to oczywiście jest brzoskwinka. I dla mnie jest to orzeźwiająca brzoskwinia. Sok z brzoskwiń dokładnie.
No.
Bardzo tu czuć napojem na przykład typu Tymbark.
Tak, tutaj tymbark. Nie czuć brzoskwini świeżej, tylko czuć tymbark.
Dokładnie.
I powiem szczerze, że tak ma być. Nie ma, nie mamy wręcz prawa wyczuć tej świeżej brzoskwini. Producent mówi nam, że ma być to sok brzoskwiniowy i tego się trzymajmy.
Tak właśnie jest. To rozpoczynamy degustację mm,
Na dwóch parownikach innych, dolnogrzałkowych, rzecz jasna.
na sprzęcie
Um, na czym?
Victory oraz Spinner tej samej firmy Vision.
Ja mam e, Kangertech Aerotank Mini i Visionego tysiąc trzysta miliamperogodzin. I standardowo, co mówimy zawsze przed każdym paleniem, cheers!
Cheers.
Chmurka nie.
Chmurki bardzo sympatyczne.
Sympatyczne, dokładnie. A smak?
Smak? Według mnie troszeczkę mdły. E, czuć sok pomarańczowy, pomarańczowy, brzoskwiniowy, ale jednak dla mnie delikatnie mdły jest.
Dla mnie jest o, nawet orzeźwiający, nie czuję takiej mdłości, czuję taki powiew świeżości z tej brzoskwini, że aż chce się kolejnego buszka wziąć i nie jest dla mnie aż taki mdły.
Ale no według mnie jest mdły. Czuć brzoskwinie, czuć sok brzoskwiniowy, ale jest delikatnie mdły. No ale myślę, że nie ma tutaj się do niczego więcej przyczepić. E, czy do codziennego palenia? Oceń ty, bo dla mnie to jest trochę mdły, więc ja powiem, że nie bardzo.
Yy, powiem dla mnie, że na mm, letnie wieczory jest bardzo dobrym liquidem, nie jest za słodki n-, dla mnie. Yy, nie czuć yy, takiej potrzeby picia do niego. Nie mówię tu o, alko-, o alkoholach. <laughs> Yy, nie wysusza tak według mnie yy, i co najważniejsze, z każdym kolejnym wapowaniem nie zatraca się aromat brzoskwini. To bardzo dobrze świadczy o tym.
To jest prawda.
Cały czas czo-, y, czuć ten sok z brzoskwini.
Ale jednak troszkę jest mdły. Przynajmniej dla mnie.
Sympatyczny, naprawdę.
Ale punkt kulminacyjny, czy jest to smak soku brzoskwiniowego?
Yy, ja powiem, że tak. Dlaczego? No bo strasznie dużo za dzieciństwa pijałem y, soki z brzoskwiń, y, z puszki.
Tymbarki. Tymbarki.
Wiesz, puszkowany ten bardzo dobrze oddaje.
Aha, no.
Tylko nie czuć tej gęstości. <laughs>
Oj, no według mnie też czuć. Czuć, no ale jedyne, do czego bym się przyczepił, to jest dla mnie, przynajmniej dla mnie delikatnie mdły. Dla Żmii nie jest, więc y, oczywiście tutaj podzielność zdań jak najbardziej jest. No i co, ocena tego likwidu?
Ja, y, y, wiesz co, ja z chęcią dam mu piąteczkę.
Ja dam cztery i pół. Odjąłem właśnie za tą mdłość i dlatego, że dla mnie to nie jest liquid na co dzień. Dlatego taka ocena, a nie inna. No i więcej już o tym likwidzie nic nie powiemy. To było na tyle. Oczywiście subskrybujcie kanał, wchodźcie na fanpage'a i czekajcie na więcej filmów.
I komentujcie.
Tak. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiamy. Siema.
Siemanko.